Wejdź w pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę lub wpisz tutaj mój kod, aby otworzyć darmową skrzynkę. Każda otwarta skrzynka bierze udział w loteriach. Wygrywaj, ulepszaj skiny i pomnażaj swój ekwipunek. Dodatkowo codziennie możesz odebrać swój bonus w postaci darmowych środków, nawet stu złotych dziennie i więcej. Case Drop E U. Otwórz skrzynki za P S C, S M S, przelew i inne.
Jest face to face ym, Dawida.
Tak, dobrze, możemy, możemy tak zrobić, a więc moi drodzy, przyszedł czas na face to face. Don Kasjo, Dawid, Ambro, Ambroziak. Moi drodzy, przygotujcie aparaty i ochroniarze, prosimy tutaj podziałać.
Widać naprawdę sporą różnicę wzrostu.
W oczach skupienie, pewność siebie, nutka arogancji.
I tym oto
I tym oto akcentem oficjalnie zakończymy drugą część konferencji. Przypominam,